Cześć wszystkim, z tej strony Plaga, mam dla was krótką informację. Otóż dzisiaj znowu wyjeżdżam na szkolenie tygodniowe, więc nie będzie mnie do piątku, do piątku z piątkiem włącznie w domu. W zasadzie wracam dopiero piątek wieczorem, więc cały tydzień nie będę siedział i nagrywał, ale za to nagrywałem i dzisiaj, i wczoraj. Ale y, będzie przerwa w odcinkach z Dying Lighta, dlatego że uznałem, że nie będę robił jakby na siłę tych materiałów na szybko, bo chciałbym się nacieszyć tą grą. E, dzisiaj, dzisiaj maksymalnie do jutra wyjdą jeszcze dwa materiały, takie, jeden taki luźny, drugi trochę bardziej fabularny, e, a później robimy przerwę, czyli do piątku, maksymalnie do soboty nie ma co się spodziewać odcinków z Dying Lighta. Wiem, że dużo osób czeka na te materiały, bo gra jest naprawdę świetna, ale musicie też mnie zrozumieć. Ja też nie chcę jej przebiegać, dosłownie na szybko jej przegrać, tylko po to, żeby dzisiaj szybko nagrać materiały, żeby mieć na cały tydzień. Tylko wolę sobie na spokojnie już w przyszły weekend siąść do gry, zagrać sobie na luzie e, dla przyjemności, bez większego pośpiechu. I dopiero wtedy zacznę wrzucać materiały kolejne i będziecie mieli co oglądać. No, y, oczywiście w trakcie tego tygodnia będą pojawiały się materiały, które nagrywałem jeszcze wczoraj e, z Robocrafta i z G T A Online, bo akurat na to byłem ugadany, miałem dużo czasu, żeby w to zagrać. To też nie jest bardzo wymagające czasowo, bo te odcinki, wiadomo, się po prostu gra na luzie e, gdzieś ze znajomymi, więc te materiały będą. Na Dying Lighta już nie starczyło czasu. E, w zasadzie no mam jeszcze dzisiaj parę godzin e, luźnych, ale muszę się spakować i tak dalej. Mógłbym tam upchać Dying Lighta, ale tak jak mówię, byłoby to bardzo na szybko i na siłę. Nie chcę tego robić po prostu. No, co poza tym? Będzie konkurs na gry, na gry Damned. Damned? Chodzi o ten horror, w który graliśmy tam kiedyś w pięć osób. Pewnie kojarzycie. To jest horror, w którym jedna osoba jest potworem, a cztery osoby uciekają, gdzieś tam szukają kluczy i tak dalej, i tak dalej. Będę miał kilka kluczy do tej gry do rozdania. Prawdopodobnie będę je rozdawał po prostu za aktywność w wskaźniku fanów. Tam w YouTubie się wchodzi i tam jest wskaźnik aktywności, zaangażowania, coś takiego. W każdym razie osoby, które subskrybują kanał, biorą się do tego wskaźnika. Co trzeba robić? Subskrybować, zostawiać łapki, komentarze, udostępniać filmy i to chyba najważniejsze, czyli łapki, komentarze, udostępnienia, no i oglądanie, wyświetlanie, więc w zasadzie klucze trafią do tych osób, które po prostu są często na kanale i często się angażują, gdzieś wypowiadają i tak dalej, i tak dalej. Losowanie zrobię albo w przyszłym tygodniu w weekend właśnie, albo dopiero za dwa tygodnie gdzieś na środku tygodnia. To jeszcze się wymyśli. Może na jakimś live'ie zrobimy, zobaczymy, zobaczymy. Kluczy mam kilka, więc można zrobić kilka też losowań. Myślę, dla Was fajna informacja, będziecie mieli co robić cały ten tydzień, jak mnie nie będzie. No i jak potrzebujecie jakieś rzeczy, tematy, no to dzisiaj ewentualnie na komentarze będę odpisywał, ale raczej rzadko, bo może z telefonu gdzieś tam coś odpiszę. Na pewno będę odpisywał na maile, aczkolwiek może być tak, że z opóźnieniem dużym, no bo jednak cały dzień będę na szkoleniu.
E, tyle. Taka szybka informacja, żebyście wiedzieli, na czym stoicie i żeby nie było komentarzy, gdzie Dying Light, kiedy Dying Light. No, Dying Light to nie będzie przez całe pięć, maksymalnie sześć dni. Dobra, tyle, zbieram się. Dzięki, cześć.